Jestem zadowolony z tego, choć i tam i byli przegrane mecze, i w przegranych meczach taki z podstępów, które robimy. Naprawdę chłopaki bardzo dobrze pracują w trakcie treningów i teraz wykonują dobrą pracę tutaj w meczach. Jest ciężko oczywiście, rywale jest bardzo mocno, jest ciężko grać, no musimy poradzić z tym. Trochę dzisiaj mieliśmy inne założenie i cieszy to, co po prostu wykorzystaliśmy te rzeczy, na których jakby przed meczem postanowiliśmy grać. Tak to wykorzystaliśmy nasze przewagi pod koszem w różne sposoby. Wygląda lepiej nasza zespołowość. Dzisiaj też tam 17 czy 18 asyst, to już mówię na siebie. Po prostu to jest nowy zespół. Wszyscy muszą zrozumieć, że to jest nowy zespół, który potrzebuje czasu.
Dzisiaj.
No ja to też musicie rozumieć, to jedna rzecz. Teraz jest taki koniec najciężkiego mikrocyklu mamy, tak? Co trzy mecze pod rząd, to tak. Najważniejsze, co te rzuty padali, kiedy liga znaczy się.
Okej.